Dzień dobry Państwu, Agnieszka Sioła z tej strony. Dziękuję, Grzesiu, za zaproszenie. No, jest taka niesamowita przyjemność, dlatego że Grzegorz ma olbrzymią w ogóle wiedzę i to nie tylko doświadczając różnego rodzaju narzędzi, z którymi mógł pracować ze świadomością swoją i podświadomością, ale także rozumiejąc to, bo ma też bardzo głęboką wiedzę na temat tych narzędzi, w jaki sposób to działa. Tak, no, miałam podobną ścieżkę w życiu jak Grzegorz, nie będę tutaj może opowiadać, co specjalnego przeżywałam, ale to jest mniej więcej ten podobny w ogóle level.
Ale ja bym poprosił, żebyś trochę opowiedziała, no bo pozwalamy sobie tak tu szczebiotać, dlatego że prywatnie też rozmawialiśmy i Agnieszka też nasłuchała o moich doświadczeniach naprawdę sporo, ale to jest ciekawe, bo czytając opis tego, co robisz, że nie pamiętam, jakie słowo było użyte, no dobrze, ale że masz dostęp, masz dostęp do tej części rzeczywistości, zwykle mocno skrywanej przed ludźmi, która pozwala ci widzieć, doznawać to, co się u ludzi działo w poprzednich wcieleniach.
I to też szczebiotamy, tak. <laughs> No taką góra mi dała specjalizację, <laughs> dała mi taką robotę na życie. Ja od urodzenia gdzieś zawsze miałam takie inklinacje, że czułam, że coś więcej jest w ogóle wokół nas. Zresztą no, większość z nas też tak w ogóle czuje. Ja jeszcze dodatkowo uważałam, że to, że jeszcze powinnam lasery jakieś wysyłać z siebie, to swoją drogą. Natomiast bardzo mocno ta duchowość mnie pociągała i też zaczynałam już jako 10-11-latka czytać w ogóle literaturę, co jest życie po życiu, co się w ogóle z człowiekiem dzieje, o tych duszach, o duszach, które gdzieś tam, tak, które właśnie gdzieś są w ogóle wysyłane, trafiają do ciał i mają tutaj konkretne zadania, jak szukają swoich miłości, z którymi się już poukładały tam na tamtym świecie, a tutaj się będą właśnie odnajdywać.
Witam w klubie.
Więc gdzieś w tym momencie, gdzieś to za tym zaczęłam podążać i szłam w dobrym kierunku, natomiast no, też pojawiła się w życiu w ogóle praca i potrzeba, żeby robić karierę, udowadniać swoją wielkość i to, że jestem po coś swojej mamie, swojemu tacie, otoczeniu. No i w ten sposób no, straciłam bardzo dużo jakby z tej swojej duchowości. Natomiast no, życie nas też tak kieruje, że mamy w którymś momencie taki blok i jest albo się weźmiesz do roboty i zaczniesz nad sobą pracować, albo będziesz dalej po prostu tonąć w tym, czym jesteś. No i to, że spotkałam odpowiednich ludzi w odpowiednim momencie, doprowadziło do tego, że zaczęłam znowu wracać na ścieżki duchowe. Nie było to na zasadzie pstryknięcia palcem, rano wstaję i po prostu mam wizję, nie? Tylko to było ileś lat w ogóle pracy czy z medytacją, czy też właśnie, ja tutaj opowiadałeś o gestalcie, ale ja na przykład sporo pracowałam właśnie ustawienia hellingerowskie, totalna biologia, bardzo dużo też jeśli chodzi w ogóle o numerologię, naturopatię, no i też pracę w ogóle z przekonaniami. Myślę, że w ogóle praca z przekonaniami, gdzie możemy rozpocząć tą naszą pracę od urodzenia, od kiedy w ogóle jesteśmy tym, co nasiąkamy od rodziców, od naszego otoczenia i wracać do samego siebie daje moim zdaniem największą pracę. No i tak się stało, że
No właśnie,
pociągnęło mnie bardzo mocno w kierunku w ogóle wahadła, za tym już poszły, no.
ja powiem, dlaczego też osobiście się skłoniłem do... Jakim ja cudem trafiłem w twoje ręce, w ręce Pawła, ponieważ no, ewidentnie po doświadczeniach hellingerowskich miałem huknięcie, że ileż ja bym nie wykonał godzin medytacji, pracy nad sobą, no powiedzmy, może nawet takie, jest w tym też silne ego, że dobra, wezmę się i poprawię u siebie wszystko, ale i Hellinger, i no dużo takich momentów miałem, w których miałem tak poczucie zewnętrznej siły, że ja sam może i niekoniecznie podołam wszystkiemu, że no i ja teraz się fascynuję teorią scenariuszy, że możemy sobie nie zdawać sprawy z tego, że nosimy plecak z cegłami, który naprawdę powoduje tak, że dobra, ja mogę pójść tam i wrócić, ale po prostu będzie mi 5 razy ciężej i nagle odpięcie plecaka z cegłami no, daje dużo energii.
Mhm. I że można.
I tak, i dlatego do was trafiłem, bo odkryłem, że tych sił zewnętrznych, które nazywam scenariuszami, które nam narzuca, nie wiem, szkoła, religia, rząd, społeczeństwo, to zresztą dzięki wam poznaję kolejne i kolejne. I tu akurat z Agnieszką pracowaliśmy, właśnie, Agnieszka, no tak, razem pracowaliśmy, znaczy Agnieszka pracowała, czyszcząc wszystko, co potencjalnie, każdą cegiełkę, która potencjalnie <laughs> z przeszłości mogła mnie obciążać.
Robotrumba.
No trafiliśmy takie rzeczy, że nawet nie podejmę się przytaczania niektórych, poza tym, że rzeczywiście no, ten buddyzm tybetański, który mnie zwiódł, tak się jakoś zgrało, że Agnieszka, to było, no liczyliśmy, że 1,5 tysiąca lat temu, nie, ze 2,5 tysiąca lat temu, że byłem mnichem tybetańskim. Mi to gra. Mi to gra. Znaczy ja już tak mówiąc zupełnie serio,
2,5 tysiąca, tak, byłeś mnichem tybetańskim.
pracuje mi to, nie? W sensie, że wow, myślę, no, a może i rzeczywiście ta skłonność już jako tam, nie wiem, siedmiolatek próbowałem medytacji, bo w Żołnierzu Polskim wyczytałem w odcinkach karate o medytacji i próbowałem i tak sobie myślę, a może takie skłonności rzeczywiście wpływają. Ja bym chciał, żebyś powiedziała jak najwięcej o tym, no, bo pracowaliśmy, ja skupiałem na tym, co się dzieje, tak, ale pracujesz wahadłem, no ale to w ogóle jest fascynujące, że nie wiem, masz przebitki, jak to się dzieje, że no nie wiem, ja się pojawiam i ty wiesz, że ja byłem tu i tu i to jeszcze, no wzrostu nie podałaś, <laughs> no to już żartuję, wygłupiam się, ale dość szczegółowo doznajesz, jak to się dzieje w ogóle, jak to jest możliwe.
Powiem tak, bardzo długo w ogóle w siebie nie wierzyłam. Wiedziałam, że bardzo ważna jest dla ludzi w ogóle praca ze sobą. Dlatego stworzyłam ten inkubator Twojego Sukcesu, zaprosiłam do niego Pawła i w ogóle co najpierw zrobiłam, to szukałam ludzi, którzy będą mogli prowadzić terapię z innymi ludźmi. Ja w ogóle nie brałam siebie pod uwagę, że ja cokolwiek będę robić z kimkolwiek. I szukałam tych ludzi, stworzyłam, w ogóle zaprosiłam 11 sprawdzonych, bo z każdą z tych osób rozmawiałam, z każdą z tych osób w ogóle pracowałam na sobie, żeby odczuć, w jaki sposób ci ludzie pracują, jak wygląda ta energia przez nich przekazywana i na ile jest czysta. Dlatego, że uważam, że taka rzetelność, nie zapraszanie ludzi przypadkowych, ale rzetelność, dlatego że polecam to też innym ludziom i biorę za to odpowiedzialność, jest bardzo ważna. Więc ja najpierw w ogóle zaprosiłam tych ludzi.
No właśnie, tylko spytam, bo jest duże niebezpieczeństwo trafić w ręce kogoś, kto, nie wiem, nie zachowuje, że tak powiem, metafizycznego BHP.
Tak, tak.
Przepraszam za takie sformułowania, bo w sumie
To jest dobrze, dobrze, tak, dobrze to ująłeś. Tak, to jest bardzo ważne, skąd w ogóle osoba, która z nami pracuje, w ogóle bierze swoją moc i z czego w ogóle czerpie, dlatego że to później wchodzi w nasze w ogóle pole.
no,
Możemy się po takich ludziach na przykład czuć źle, mieć jakiś taką kołowrotek w ogóle myśli, mieć jakieś po prostu lęki. Są różne w ogóle sytuacje, dlatego zawsze przestrzegam przed, żeby poczytać sobie o danej osobie, zobaczyć po prostu, czy należy do jakichś sprawdzonych stowarzyszeń, czy ma jakieś w ogóle certyfikaty zrobione. No, my należymy do Polskiego Stowarzyszenia, jednego z najstarszych polskich bioenergoterapeutów Biopol. Też tutaj są ludzie też certyfikowani i sprawdzeni, więc też mamy no, taką większą też odpowiedzialność, też my w ogóle czujemy odpowiedzialność za to, że pracujemy z innymi ludźmi, ale wrócę do tego wątku, tak? I Robiłam w ogóle wywiady na Facebooku, na YouTubie z ludźmi, którzy u mnie prowadzą w ogóle terapię. Natomiast w ogóle nie brałam siebie pod uwagę. I w którymś momencie, jak zobaczyłam wahadło w ogóle u Pawła, tak zobaczyłam, poczułam nagle, no, że chcę spróbować, tak? I się okazało, że się odpaliło w ogóle coś nowego. Co więcej, było, zaczęły się w ogóle wglądy.
Też jak ja to odczuwam, że no ja no pękam, bo ja uważam, że jesteś świetnym takim duchowym coachem.
Dziękuję.
Dopóki mam coś takiego, że wiem, jaką drogą kroczę, jestem ugruntowany w ziemi, mam taką fajne poczucie pewności tego, co robię i czystość, jest okej. Ale ostatnio łapię się na tym, że się kurczę, że mam jakąś wątpliwość, myślę, ciekawe, co Agnieszka na to i tak cię podpytuję o niektóre rzeczy. Jestem bardzo ciekaw, co wynikało z tego i powiem ci, że można powiedzieć, że też mam rodzaj daru takiego, że wyczuwam, co jest bardzo ważną, taką nadrzędną, pozytywną cechą u ludzi. I ja u ciebie tak czuję przede wszystkim taką pomocność, że jak mam wątpliwości, naprawdę łapię się na tym odruchowo, od razu myślę o tobie, bo ty od razu z pewnością siebie w takim fajnym, dobrym kierunku mówisz, co, jak i tak dalej. Czasem się kurczę. No i dobrze, no i tak, dobrze mi to brzmi.
Jest takie powiedzenie, sioła powiedziała, bo sioła powiedziała.
Ha, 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 serio?
<laughs>
Ha, ha.
Tak jest od bardzo wielu lat. No ja mam takie zadanie w ogóle na ziemi, że ja mam ludzi w ogóle wznosić. To jest po pierwsze, ludzie mają sobie w ogóle wierzyć i wierzyć sobie, dlatego od razu powiem. Każdy z was ma takie same umiejętności, każdy z was to może w ogóle robić. To jest cała w ogóle tajemnica. A druga część tajemnicy jest taka, że trzeba wierzyć w ogóle sobie i uwierzyć, że się da. Jak się da, to można góry przenosić. Więc nie ma tutaj nic takiego, że jesteśmy mega magiczni. Nie jestem ani żadną szamanką, ani żadną w ogóle czarownicą. To jest w ogóle praca nad sobą. Jeśli się sobie zaufa, to naprawdę jesteśmy poprowadzeni. Nie, ja mam olbrzymią przyjemność, tak samo czy z Grzegorzem, czy z innymi osobami, że po tych sesjach ludzie dzwonią i opowiadają, co się zmieniło.
No właśnie.
Jak ty do mnie zadzwoniłeś, siebie zapytałeś, jak szybko w ogóle się realizują marzenia, a rozmawialiśmy o Tybecie, że to było gdzieś tam 2 czy 3 dni po sesji, to tak właśnie jest. Także ja jestem z tego najbardziej dumna. Mam różnych klientów, bo mam i osoby nastoletnie, ale mam też osoby 80-letnie, które postanowiły na koniec życia zrobić porządek ze swoim życiem. Jest Pani Agnieszko, co ja jeszcze mam do zrobienia w tym życiu, żeby już zakończyć po prostu ten etap, móc przejść na wyższy w ogóle poziom duszy. To jest coś tak niezwykle pięknego. No i tam rozkminiamy, tak? No i proszę Państwa, co się w ogóle dzieje? Tak jak tutaj Grzegorz też opowiada, wszystko się dzieje. Nasze dziecko wewnętrzne, mama, tata. To jest nieustająca po prostu historia, z którą w ogóle się pracuje. Nikt z nas, proszę Państwa, od razu mówię, nie miał idealnego dzieciństwa, nie był w ogóle idealny. Im więcej mieliśmy tych trudności jako dziecko, jako dzieci, ja wiem, że to jest bardzo przykre, tymczasem po prostu jesteśmy bardziej uodpornieni na to życie dorosłe. To jest jak przejście wszystkich wirusów, dostanie szczepionek i po prostu wtedy lecimy. Najważniejsze w życiu jest to, nie oceniać, nie osądzać, nie krytykować, nie narzekać, akceptować w życiu to, co się dostało i po prostu wyciągać z tego lekcję. Miłość bezwarunkowa do siebie i do innych.
Nie wiem, ktoś zgłasza się do ciebie, chce poznać, co było wstecz, że tym nadrzędnym zadaniem, bo ty mówisz tak o tym, że każdy z nas, tylko że właśnie wy macie doświadczenie, wy macie już technikę. Ja tu byłem w szoku, że z taką pewnością siebie, że to nawet nie musiałaś czekać i się zastanawiać, czy to przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy coś.
Widzę, nie widzę.
Tylko po prostu wow, mamy to, mamy to, mamy to.
<laughs>
Zdejmujemy to i bardzo jest ważne, że jest to odpięcie plecaka z cegłami, że ty...
To jest tak, wszystko zależy w ogóle od nas, bo my możemy czyścić, ale jeśli ktoś nadal będzie wchodzić w jakieś schematy i w ogóle zachowania, które by są dla niego szkodliwe, a mówimy, które są szkodliwe, co w ogóle człowiekowi nie służy, no to będzie znowu wracał na tą ścieżkę. Z tymi programami to jest tak, mamy trochę i z Pawłem inną pracę, oboje pracujemy z wahadłem, no zresztą Paweł jest moim nauczycielem, natomiast Paweł bardziej widzi w ogóle rzeczy, które są tutaj i zajmuje się całym takim odkodowywaniem wszystkich programów i schematów, które nie służą. Ja się tym nie zajmuję, bardziej w ogóle zajmuję się tym, co w ogóle widzę w danym polu, co w ogóle przeszkadza, czyszczę to i mam wgląd w poprzednie w ogóle wcielenia, co stamtąd jeszcze w ogóle mocno oddziaływuje na nasze życie, bo zawsze tak jest, że w danym życiu są jakieś po prostu karmy niespłacone. Dlatego stąd się różne rzeczy pokazują, co się kiedy zadziało, czy były to jakieś relacje, czy to były relacje z dziećmi, czy z naszymi partnerami, czy jakieś w ogóle zawodowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystko też zależy w ogóle od wieku duszy. Na podstawie planu duszy można bardzo dużo w ogóle zobaczyć, jakie mieliśmy zadania w poprzednich życiach, a jakie mamy zadania dzisiaj. Dzięki temu, porównując sobie, jakby pokazując cały w ogóle scenariusz, nagle człowiek patrzy, wow, to ja tutaj się denerwowałem, dlaczego to nie szło tak, tu miałem żal o to, a w ogóle do stołu nie chciałem w ogóle rozmawiać i to był najcięższy związek. I się okazuje, że zawsze są jakieś w ogóle zależności. Kiedy pokaże się osobie cały ten obraz, jest nagle takie totalne odpuszczenie. To też oczywiście jest tutaj oczyszczenie. Pewnych rzeczy też nie można oczyścić. Góra nas tak skomponowała, że jak mamy wewnątrz bakterie dobre i złe, albo dobry i zły cholesterol, to jedne rzeczy można się pozbyć, bo nie są dobre, tak jak na przykład, nie wiem, jakieś mamy tam bakterie, które nas niszczą, albo mamy ten zły cholesterol, ale niektóre rzeczy muszą być zatrzymane. Nie można wyczyścić też wszystkiego.
No, za dużo się dietą zajmuje i nie ma czegoś takiego jak zły i dobry cholesterol, ani złe i dobre bakterie. Jest tylko brak równowagi między jednym a drugim tak naprawdę.
No musi być u nas równowaga. O, może powiem tak, musi być równowaga. Też jeśli chodzi o podczepienia różnego rodzaju energii, to jest tak, że też nie możemy wszystkiego wyciąć. Niektóre, na które w ogóle energie, na odczepienie góra nie da w ogóle nigdy zgody, bo one nam służą.
Proszę bardzo.
Bardzo często to w ogóle jest pokazane na związkach miłosnych i też na związkach rodzic-dziecko. Bardzo często dziecko nie pozwoli nawet rodzica, który już nie żyje, odczepić w ogóle od siebie, bo nawet ten rodzic, który już nie żyje, dalej jeszcze po prostu prowadzi. I nie ma możliwości tego złamania, czy nie wolno. No. To jest dużo na czuciu.
Ja może
To jest dużo w ogóle na czuciu i przede wszystkim pokora i szacunek dla tego, co jest wymyślone i stworzone przez górę i tego, co doświadcza człowiek. Szacunek też dla drugiego w ogóle człowieka. Nie można nic zrobić wbrew danej osobie. Się zawsze klienta pytam, czy on się na to zgadza, czy opowiadam, czy co jest dobre, co jest złe. To my, człowiek jako jedyny ma wolną wolę i to polega właśnie na tym, że to człowiek ma prawo wyboru, co naprawdę mu służy.
podejrzewam, że miałaś takie historie, że też niektórym to mocno zmieniało życie. Ja po prostu już tak dużo pracowałem nad sobą, że ja niestety naraz dużo robię, bo ja <laughs> czerpię z tylu rzeczy naraz, że czasami sobie myślę, kurde, przeginam, bo są zmiany w moim życiu, no ale to teraz pytanie, z którego pięciu nurtów, na którym pracuję, który właściwie na mnie wpłynął i czasem mam z tym problem. No ale pewnie masz takie historie, że to bardzo pomogło ludziom.
Znaczy to, co mówisz, to ja mam podobnie, że ja też pracuję na iluś w ogóle poziomach w jednym czasie, ale to podróż w głąb siebie jest w ogóle bezcenna i to jest chyba najlepsza w ogóle, najpiękniejsza podróż. Najważniejsza jest otwartość w ogóle na to, tak, bo oczywiście ja szanuję, są ludzie, którzy są sceptykami, to jest okej, jeśli ktoś ma w ogóle otwartość, to zapraszam. Na ciebie mocno podziałały ustawienia hellingerowskie. Ja byłam na grupie chyba bodajże ponad pół roku i dla mnie to w ogóle nic nie dało. Dla mnie to był w ogóle stracony czas, tak? Tak to w ogóle uważam z perspektywy czasu. Więc dlatego w inkubatorze mamy różne narzędzia do pracy z ze swoją osobowością, ze swoim światem wewnętrznym, bo na każdego co innego w ogóle działa. Dla mnie są najpiękniejsze w ogóle słowa, kiedy klientka dzwoni i mówi, że się zaczyna coś zmieniać. Zazwyczaj w ogóle po takiej pracy, to zawsze mówię wprost, tak? Po takim oczyszczaniu musi organizm odreagować. Bardzo często są, że osoba ma przez 2-3 dni jakiś, nie wiem, nieżyt dróg oddechowych, albo czuje się tak w ogóle bardzo osłabiona, jakby czas w ogóle jej się przelewał przez ręce, albo są jakieś w ogóle sny. Oznacza, że dla mnie to oznacza, że praca została dobrze wykonana i że zaczyna po prostu iść energetyka danej osoby już w konkretnym w ogóle kierunku. I to się w ogóle sprawdza. Bardzo fajnie ludzie zaczynają się w ogóle budzić i to, co jest w ogóle po takiej pracy, dla mnie kolejnymi w ogóle punktami, to już jest praca na mamie, tacie, na wewnętrznym dziecku. To są dla mnie 3 filary, tak jak właśnie powiedziałeś tutaj złoty trójkąt, to jest dla mnie też złoty trójkąt w ogóle człowieka, bo to jest zawsze to jest to, co tworzy nas jako człowieka dorosłego. I my możemy być, nie wiem, prezesami zarabiającymi miliony, jeździć w ogóle super furami i tak dalej. Jak mamy pewne rzeczy nieprzepracowane, to to wewnętrzne dziecko zawsze wywali, tak? To zawsze gdzieś tam wyjdzie w tym naszym zachowaniu furczenie swojej naszej mamy, czy tam na przykład jakieś, nie wiem, krytykowanie przez ojca. Więc tak bardzo ważne jest przyjęcie mamy do serca, przyjęcie taty do serca, przyjęcie siebie jako małego dziecka wewnętrznego też do serca. Wtedy zaczynamy czuć w ogóle taką całość. Więc połączenie pracy związanej z oczyszczaniem pola, świadomość pewnych procesów plus przyjęcie najważniejszych 3 osób w naszym życiu daje nam naprawdę moc w ogóle do życia i do tworzenia nowej rzeczywistości.
No właśnie tak poza konkretną sesją, którą z tobą miałem okazję, no bo ja cały czas nad czymś pracuję i rzeczywiście z tą najbliższą rodziną i powiem ci, że chyba największym strzałem takim, który mi otworzył jakąś klapkę, to właśnie w sytuacji rozmowy o rodzinie, gdzie ja to sobie procesowałem trochę hellingerowsko, trochę tą swoją metodą wchodzenia w kontakt z tym czymś i trochę z afirmacjami, które były przesłodzone. I ty mi pomogłaś zrobić coś takiego, że dodałem do afirmacji: akceptuję cię takim, jakim jesteś. Pozwalam ci być sobą. Dokładnie to zdanie dodałem i powiem, że to było bardzo uwalniające, bo nie wystrzegłem się w pierwszym momencie oczekiwań. I kiedy ty mówiłaś, że pewne rzeczy się zostawia, odpuszcza, no ale to ty, Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz, bo ja po prostu jak mam tylko wątpliwość, coś mi krąży po głowie, to myślę sobie, nie, no ty zawsze coś powiesz i czy ja będę gotów to przyjąć od razu, czy nie, nie ma znaczenia. To wywołuje proces u mnie taki, że a, takie spojrzenie. Tak, bo w pierwszym momencie to było takim nawet lekkim szokiem, tylko ja lubię pracę, która też szokuje. Ja lubię usłyszeć zdanie takie, które każe mi później cały dzień chodzić i myśleć, kurczę, ale jak to, ale co? I no i ja mam takie zdanie, duchowy coach, po prostu <laughs>
Dziękuję. Mnie podobno trudno mnie nazwać. Ciągle mi się pytają, jak mnie nazwać. Pani, jak panią nazwać, nie? Duchowy coach, no to będzie od dzisiaj. Powiem jedną taką rzecz, która, ja wiem, pamiętam, jak my się w ogóle po raz pierwszy usłyszeliśmy, jak rozmawialiśmy, jak ty bardzo chciałeś w ogóle tej rodziny, jak ty bardzo chciałeś zrozumieć w ogóle te procesy wszystkie, jak to było dla ciebie niezwykle ważne, a ja z drugiej strony, proszę Państwa, to jest też tak, że my jesteśmy nauczeni przez wiarę, przez tutaj programy, przez tak jesteśmy nauczani przez naszych, nie wiem, dziadków, naszych rodziców, że rodzica jest najważniejsza i musimy się kochać, ale z tą rodziną różnie jest. I często są takie powiązania karmiczne w rodzinie, że my ich po prostu nie przeskoczymy. I często tych procesów, tych relacji nie da się wyprostować, choćbyście nie wiem ile robili terapii, jakbyście głęboko wchodzili i tak dalej. Czasem warto odpuścić, czasem popatrzeć na to, że możemy sobie sami też stworzyć własną rodzinę taką duchową, mentalną, ludzi, których spotykamy, z którymi się dobrze czujemy. Później jak się patrzy, w takiej też pracy właśnie ze mną, się okazuje, że to są ludzie, którzy są znani nam w rodzinie z innych w ogóle pokoleń, innych w ogóle żyć poprzednich. I że z tymi ludźmi się dlatego tak fantastycznie czujemy. My jako dusze umawiamy się z danymi duszami, że słuchajcie, w tym życiu się umawiamy tak, ty mi dokopiesz, bo muszę zrealizować taki program, tobie się zakocham, ty mnie tutaj nagle rzucisz, bo muszę przerobić program zdrady. Tutaj muszę, z tobą będę mieć dziecko, ale ty mnie rzucisz i ja to dziecko będę musiała sama wychować, żebym wreszcie zaczęła zarabiać pieniądze, a nie, że przez wszystkie życia, które coś mi wiecznie w ogóle utrzymuje. Jak my zrozumiemy, że dużo rzeczy polega na pewnych programach i ustaleniach, a tak naprawdę te osoby w naszym życiu to są w różnych rolach, w różnych życiach różne osoby, to wtedy jakby mamy rozwiązanie i przestajemy się tak strasznie obciążać, nosić te wory cegieł na plecach za różne w ogóle sytuacje, które się w naszym życiu wydarzają. Najważniejsze, żeby żyć właśnie w akceptacji i w miłości do siebie i do innych. I wtedy zaczyna się po prostu to układać. Jeśli pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przepracować, odpuścić to. Przyjdzie jakieś inne rozwiązanie, przyjdzie jakiś inny człowiek, coś innego się pojawić, ale nie za wszelką cenę, że coś musi być. Nic nie musi być.
Ja mam nadzieję na jeszcze kolejne rozmowy, żeby No bo mówiłaś o 11 osobach.
Ja powiem więcej. Grzegorz będzie u nas na warsztatach, na które już dzisiaj zapraszamy pod koniec maja.
Tak, tak.
Będzie główną gwiazdą i nie będzie tam stand-uperem, <laughs> ale będzie właśnie duchowym stand-uperem, który opowie wam o swoich w ogóle doświadczeniach, ale też i o maskach i rolach, jakie przyjmujemy w życiu i które nie zawsze nam do końca służą.
Tak jest.
Jedne nam służą bardziej, drugie w ogóle mniej, ale jak wchodzimy w te role, a najważniejsze, jak być sobą. Więc już dzisiaj zapraszamy
Również zapraszam.
i bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i zapraszamy w ogóle do pracy duchowej. Proszę Państwa, jakiekolwiek narzędzie, a zacznijcie pracę ze sobą, żeby Wam nie wywaliło ego, że jesteście perfekcyjni i najlepsi, tylko zwrócili się w kierunku siebie. Jeśli to zaczniecie, to jest najlepszy w ogóle pierwszy stopień po prostu do nieba.
I ja też zachęcam, ponieważ dla mnie bardzo ważna jest ta etyka, o której mówisz i ta lekkość. Pracując z tobą, z Pawłem, nie czujesz żadnego udawania, czuję wielkie serducho i duże wsparcie. Ja się bardzo cieszę, że się poznaliśmy i zachęcam, namawiam. <laughs>
Dziękuję.
No i do zobaczenia.
I do zobaczenia. Widzimy się, słuchajcie, na warsztatach. Róbcie sobie majówkę z nami.